Zupełnie, totalnie eksperymentalny kawałek. Mam tu 4 borówki amerykańskie. W zeszłym roku je posadziłam. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba 3 odmiany. W zeszłym roku oczywiście nornice działały. Ja nawiozłam tu trochę ściółki z lasu, żeby zrobić im kwaśno. Nie mam ogólnie kwaśnej ziemi. Widzę, że niektóre się podnoszą, niektóre słabo. Jakieś tam listki są, a jakieś niektóre ładnie, ładnie się podnoszą. Co zrobiłam w zeszłym roku, to po prostu gałęzie świerków tutaj nałożyłam, zostawiłam i tak zostawiłam do tej pory. Chciałam coś takiego im stworzyć jak ala leśne środowisko naturalne. Przestałam plewić, jak widać, i wyrywać wszystko. Dosadziłam troszkę czosnków. Tu czosnki, te czosnki rosną kępami od 2-3 lat. Ja je tu zostawiam. Widać był to czosnek, żeby odstraszały nornice właśnie. One się tak pięknie rozrastają i po prostu się rozrastają. To jest chyba czosnek jary. Tutaj kiedyś w ogóle rósł czosnek na tym polu, więc czasami tak jest, że w następnym roku wychodzi nam czosnek. Zostawmy go. On sobie będzie rósł, nic jakby to nie szkodzi, jak nam wychodzi w grządce. No i tak właśnie wygląda. Och, tu naparstnicę wsadziłam. Wsadziłam piękną. Mam nadzieję, że jej tu będzie dobrze. A tu jest taki kawałek z porzeczkami, dwie porzeczki i jeżyna. Jeżyna piękna. Co ja tu zrobiłam, to powsadzałam tutaj na tym polu ziemniaki. <laughs> Zobaczymy, czy coś z nich wyrośnie. Ziemniaków dostałam trochę, mam za dużo, postanowiłam ich powsadzać, je powsadzać i zobaczyć, czy wyrosną po prostu, będą do wykopania dobre. Ziemniaki w zeszłym roku miałam całą tą połowę tego pola. Wykopałam chyba niecały kilogram. Nornice wszystko zjadły, bardzo smakowały mi moje ziemniaki. No tak to jest. Coś jest, a czegoś nie ma. Z tym się trzeba liczyć.